Witam Państwa w Kulturze pod ręką. Dziś w programie obiecana rozmowa z Krystyną Podleską, gwiazdą filmu Miś Stanisława Barei, ale warto zostać z nami do samego końca, bowiem mamy dla Państwa dzisiaj konkurs. Nagrodą są książki wydawnictwa Rebis. Tę imprezę nasi widzowie już znają, to Pyra, czyli imprezowanie na polanie. W pierwszą sobotę października dopisała pogoda i dopisali mieszkańcy Rataj, którzy przyszli, aby wspólnie pośpiewać, posłuchać muzyki i zjeść coś dobrego. Pani Helena Szczepańska, która odpowiada za organizację tego wydarzenia, co roku przygotowuje przebranie i ma dzisiaj też przebranie i nakrycie głowy. Pani Heleno, za kogo się pani dzisiaj przebrała?
No staram się co roku zaskoczyć. No w tym roku wymyśliłyśmy, bo to nie tylko był mój pomysł, ale moich koleżanek Izy i Dagmary, że będziemy miały na głowach symbol pyry, czyli taka uśmiechnięta pyra, nasza poznańska, czyli kartofelek albo ziemniaczek, zależy jak kto lubi nazywać. No a resztę, no to tak może troszeczkę do końca nie wyszło, ale wymyśliłam sobie, że to będzie taka, jak to Iza określiła, worek na pyrę, ale ja to sobie pomyślałam, że ja może będę taką pyrą hipiską, a jeszcze inni powiedzieli, że jestem ym, kucharką, która z tych różnych pyr robi różne potrawy. I dzisiaj te potrawy były na naszej polanie.
E, ta impreza, jak widać, za naszymi plecami cieszy się dużą popularnością seniorów i to chyba jest jedna z takich, z takich ulubionych seniorskich imprez na Ratajach.
Oczywiście seniorzy w naszym klubie są bardzo prężni i wymyślają, jak nie tańczą różne tańce ludowe, to biesiadują na polanie. Oczywiście oprócz seniorów zapraszamy również dzieci, bo to jest impreza integracyjna.
Do zadań dzieci należało poszukiwanie pyr ukrytych na polanie oraz pomalowanie ich według uznania, a starsi również nie próżnowali.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
W konkursach trzeba było wykazać się nie tylko zręcznością, ale i wiedzą, kto wymieni najwięcej potraw z ziemniaków,
I co tutaj mamy?
Kartoflankę, ślepy ryby z ziemniakami, sałatkę ziemniaczaną, ziemniaki do mięsa, gotowane kopytka, szare kluski, placki ziemniaczane, pyry z ogniska.
a kto ułoży rymowankę o pyrze.
Jedni lubią ziemniaczki, inni kartofelki, a ja dla naszej poznańskiej pyry mam sentyment wielki.
O, bo jesteśmy tutaj wszyscy, pani Dorotka jeszcze je. Bo my na końcu, nie? Więc kochani, jeszcze chwilkę i będzie otwarte oczywiście. A teraz śpiewamy Gdzie strumyk płynie zwolna.
Piejo kury, piejo, nie mają koguta. Piejo kury, piejo, nie mają koguta. Oj, ładno, to jest ładno, wielkopolsko nuta.
Tutaj na tej biesiadzie nie brakowało konkursów nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych. Był konkurs na rymowanki z pyrą związane i y, wybory Miss i Mistera Pyry. Co to było, pani Heleno?
Oczywiście seniorzy przygotowywali różne kukiełki, które ubierali i nazwali. I zwycięzcą został Rychu, a zwyciężczynią została taka miniaturka cnotliwa Zuzanna. Bardzo sympatyczna, mała, cnotliwa Zuzanna.
Na koniec mamy apel do wszystkich, którzy chcieliby wziąć w tej imprezie udział za rok, żeby już teraz zastanowili się, co przygotują na tę imprezę właśnie w przyszłym roku.
Oczywiście jak najbardziej zapraszamy. Pomysłów jest co niemiara i myślę, że Państwo również z tymi pomysłami do nas przyjdą.
Zabawa na osiedlu Polan tradycyjnie zakończyła się biesiadą. My postanowiliśmy przeszkodzić mieszkańcom Rataj w pałaszowaniu szarych klusek i pyr z ogniska i zapytaliśmy ich o wrażenia z imprezy.
Bardzo mi się podoba, uwielbiam takie rodzinne spotkania, a organizatorka tego spotkania jest po prostu the best. Jest naprawdę wspaniałą organizatorką, umie to zrobić i potrafi wciągnąć do zabawy innych.
Bardzo fajne wrażenia, bardzo fajna zabawa. E, Oby więcej takich e, na osiedlach, naprawdę.
A ulubione danie z ziemniaków?
E, Gzik.
Właściwie to te dwie pyry kupiłam na placki, ale potem patrzę, takie zgrabne, zostawiłam na imprezę i myślę, że jeszcze placki z tego będą.
Nasza gwiazda. Olu, przedstaw się panu.
Aleksandra Kozeł.
Ochódzki Ryszard. Bardzo mi miło.
Dobrze. No, co słychać, Rysiu?
Powoli.
Olu, idź. Zobacz, co jest dziś na obiad w bufecie. Bardzo porządna dziewczyna.
Ta bardzo porządna dziewczyna to Krystyna Podleska, w polskiej widowni, znana przede wszystkim z filmu Miś Stanisława Barei. Urodziła się w Londynie, a swoją karierę filmową i teatralną podzieliła pomiędzy Wielką Brytanię i Polskę. Od paru lat na stałe mieszka właśnie w naszym kraju, występuje w teatrze, tłumaczy sztuki teatralne, a na początku października pojawiła się na Ratajach. Dom Kultury Jędruś na osiedlu Armii Krajowej jest znany z tego, że odwiedzają go znane osoby. Na początku października przyjechała pani Krystyna Podleska, a przyjechała ze swoim monodramem Mój boski rozwód.
Mhm. Zgadza się.
Tam padają takie słowa w tym monodramie, że rozwód nie musi być makabryczny, może być boski albo śmieszny, tak jak ta sztuka.
Makabryczny. Tak. No może być, może być boski. No bo, oczywiście boski tu jest trochę ironia, prawda, ale um, mnie się podoba, że jest taki tytuł, bo um, cała sztuka jest mniej więcej właśnie w tym, tym takim, w tej konwencji, że na niby to jest też trochę smutne, bo rozwód, prawda, jest specjalnie ten, bo ją porzucił mąż dla młodszej kobiety. E, jest smutny, ale trzeba też podchodzić do smutnych rzeczy z poczuciem humoru. I to jest takie bardzo angielskie podejście, bo to jest angielska sztuka i, i, i ja, ja, ja dlatego ją właśnie bardzo lubię. I myślę, że ona tak krzepi ludzi, że panie czasami przychodzą i mówią, że właśnie miały e, podobne przejścia i że to im tak pomogło wziąć krok do tyłu i spojrzeć na to wszystko troszkę też inaczej.
Czyli można potraktować tą sztukę jako tak, taką terapię albo coś edukacyjnego.
Terapię. <laughs> Nie? No i to było... No powiedzmy, no po prostu e, pokazuje, mi się wydaje, życie takie, jak ono jest, prawda? Że jest trochę smutku, trochę wesołego, że można po nieudanym związku można jeszcze znaleźć kogoś innego, że jest nadzieja, że trzeba mieć nadzieję, że też trzeba patrzeć na, niek- na niektóre porażki z poczuciem humoru, bo one są śmieszne.
Pani Krystyno, pan kierownik Domu Kultury, jak panią przedstawiał, to powiedział, że kultowa narzeczona kultowego prezesa i ta kultowa narzeczona trochę do pani tak przylgnęła.
Tak, tak, tak. Trochę. <laughs> Tak, tak.
Niektórzy jeszcze kojarzą, że pani grała u Zanussiego, ale, ale pani jako swoją ulubioną rolę wcale nie wymienia tych ról. To lubi pani to, że przy, przylgnęła do pani ta łatka właśnie tej Aleksandry Kozeł?
No, tak, no, <laughs> Aleksandry Koz, ale powiedziałabym, że to mi naprawdę nie przeszkadza, bo to byłby grzech powiedzieć, że nie wiem, że to jest okropne, bo mnie ludzie poznają i bo tak się do mnie właśnie przykleiła łatka, że mnie nie postrzegają inaczej. Ja dzięki temu filmowi i temu, że prawda, on się tak podoba i ludziom daje dużo radości, to um, od razu są cieplejsi dla mnie. To jest, to jest niesamowite, bo naprawdę ja się spotykam z taką życzliwością. Już nie mówiąc o tym, że może niektóre sprawy są łatwiejsze do załatwienia i... E, ach, pani grała misiu. <laughs>
<laughs> Ale to byłby też grzech nie powiedzieć, że pani też ma na swoim koncie inne osiągnięcia, te wszystkie sceny jakby wyliczyć, na których pani występowała chociażby właśnie w Anglii i, i, i że Hemar dla pani napisał specjalnie y, tę rolę Wawrzonka, tak, w Pięknej Lucyndzie.
Tak. Tak było. Wawrzonka. Zgadza się.
A specjalnie wymieniam tą sztukę, bo w Poznaniu y, przez dobre kilkanaście lat nie schodziła z afisza w Teatrze Nowym.
Tak. A to wiem, bo oni byli w Londynie i ja to widziałam. I ja widziałam, i, i Krystyna Feldman grała Wawrzonka.
Tak, dokładnie.
Zgadza się.
Krystyna Feldman, która na tym osiedlu mieszkała.
O Boże.
Tutaj, obok zaraz Domu Kultury.
No cudowna aktorka. Jak ona zagrała tego Nikifora. I uważam, że to ona dostała dużo za mało uznania za tą rolę. Ja nie wiem, czy ona wygrała nagrodę akurat, ale powinna była.
Tak, za tą, za tą na pewno w Gdyni i w Karlowych Warach miała nagrodę.
W Gdyni na pewno. Miała, dzięki Bogu, dzięki Bogu, bo, bo, bo była rewelacyjna.
Tak, tak. Pani Krystyno, co powiemy tym wszystkim, którzy nie dotarli dzisiaj na ten spektakl? Stracili na pewno.
No, powiemy, że namówimy prezesa, znaczy tego prezesa i kierownika, zresztą bardzo miłych, którzy mnie tak miło przyjęli, że naprawdę jestem Jestem pod wrażeniem. E, to namówimy ich, żeby <laughs> zrobili jeszcze jedno przedstawienie, tak.
Powtórkę.
I wtedy może ci, którzy nie byli, może przyjdą.
Jeżeli będzie taka okazja, na pewno Państwa poinformujemy. Pani Krystyno, bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję, dziękuję.
Zespół Senioritki kończy rok. Z tej okazji chcielibyśmy Państwa zaprosić na koncert jubileuszowy. Ewa Wodzyńska, szefowa muzyczna Senioritek, powie nam gdzie i kiedy.
Zapraszamy bardzo serdecznie na koncert w poniedziałek dwunastego października o godzinie szesnastej do Domu Kultury Jubilat. To będzie taki koncert Senioritki i Przyjaciele.
Senioritki i przyjaciele, w takim razie uchylmy rąbka tajemnicy, kto razem z senioritkami wystąpi.
Będzie na pewno Anton Michajłow, znany już myślę tutaj na Ratajach ze swoim zespołem i też jeszcze jedna niespodzianka, ale nie zdradzę jaka.
Anton Michajłow pojawi się nie tylko dwunastego października w Jubilacie. Chcemy Państwa zaprosić na jeszcze jeden koncert w międzynarodowym składzie. Anton z zespołem wystąpi, Ewo, gdzie?
Pod pretekstem, czyli w Centrum Kultury Zamek, piętnastego października w czwartek o godzinie dziewiętnastej. Bilety można właśnie tam też zakupić w cenie dwadzieścia złotych przed sprzedaż i dwadzieścia pięć w dniu koncertu.
Dziesiątka, dyskusyjny klub filmowy z ponad trzydziestoletnim stażem, zniknął niedawno z mapy Rataj, ale nie znika z naszej anteny. Zapraszamy na film dokumentalny Dziesiątka Jacka Grześkowiaka. Premierowo pokażemy go w sobotę dziesiątego października o godzinie czternastej trzydzieści. Zapraszamy do oglądania. Teraz czas na niespodziankę, o której mówiliśmy na początku. Trzymam w ręce najnowszą książkę Piotra Zychowicza, Pakt Piłsudski-Lenin, która ukazała się nakładem wydawnictwa Rebis. Autor stoi obok mnie. Panie Piotrze, na pewno będzie się pan musiał zmierzyć z pytaniem, które rodzi się już po spojrzeniu na okładkę i na podtytuł Jak Polacy uratowali bolszewizm i zmarnowali szansę na budowę imperium. Do tej pory raczej jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że Józef Piłsudski i Polacy uratowali Europę przed bolszewizmem w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. A tutaj teza zupełnie odwrotna.
Rzeczywiście, tak jak pan mówi, przedstawia się rok tysiąc dziewięćset dwudziesty jako wielki triumf, a tymczasem e, ta wojna skończyła się de facto e, katastrofą. Obroniliśmy się, ale tylko na dwadzieścia lat. Oddaliśmy bolszewikom w ramach traktatu ryskiego, który zakończył wojnę dwudziestego roku, e, połowę ojczyzny, półtora miliona Polaków, no ale przez to, że nie dobiliśmy bestii wtedy, e, kiedy była na to szansa, kiedy bolszewicy byli znacznie słabsi od nas, zatrzymaliśmy się w pół drogi Podczas ofensywy na Moskwę, no to po dwudziestu latach, siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, to się straszliwie, straszliwie zemściło. Bolszewicy przyszli do nas, no i co się stało, to wiemy. Katyń, Operacja Polska N K W D, Jałta, P R L. Tego wszystkiego by nie było, gdyby nasi przodkowie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym poszli za ciosem i wykończyli bolszewików.
Pan Piotr Zychowicz promuje swoją książkę w Poznaniu na początku października. Kto nie dotarł na spotkanie autorskie, może przeczytać książkę i dowiedzieć się więcej właśnie na ten temat. Dla naszych widzów mamy sześć egzemplarzy książki Piotra Zychowicza. Otrzymają je osoby, które wyślą do nas maila z dopiskiem konkurs na adres redakcja małpa r t k kropka poznan kropka p l lub zostawią wiadomość na profilu facebookowym Ratajskiej Telewizji Kablowej. Decyduje kolejność zgłoszeń. W Kulturze pod ręką to już wszystko. Ja zapraszam Państwa na kolejne wydanie naszego programu premierowo w piątek szesnastego października o szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia.